Cześć, witam na kanale ZanziRaj. Dzisiaj Wam opowiem, jak mieszkało mi się w buszu. Na początku powiem, kto mieszka w tym buszu. Mieszka tam babcia i dwójka wnuków, piętnastoletni Rama i czternastoletnia Chiku. Dzieci zostały porzucone przez rodziców i właśnie babcia ich wychowuje. Panuje tam niesamowita bieda. Ja tylko dlatego tam nie płakałam, bo stwierdziłam, że jak wrócę na Zanzibar, to jakoś im pomogę. I udało się, ale o tym później. Poprzedni odcinek skończyłam na tym, że przyjechaliśmy do mojego buszu, zjedliśmy kolację, poszłam się wykąpać i poszłam spać. Następnego dnia wstałam dość wcześnie, bo byłam też ciekawa, gdzie ja tak naprawdę jestem. I wiecie, wychodzę sobie przed mój domek i patrzę. Oprócz tych trzech domków i drzewa nie ma nic. Dookoła mnie nic nie było. Same krzaki i pola.
Anachukuliwa movie wewe na mavikombe yako huko.
Mm, nzuri.
<laughs> Mm, wasalwako.
Początkowo myślałam, że w ogóle jesteśmy daleko od ludzi. Dopiero potem gdzieś tam zauważyłam, że ktoś sobie tam gdzieś chodzi. Mieszkanie w takim buszu ma swoje plusy i minusy i może tak na przemian będę o tym opowiadać. Na pewno plus był taki, że spało mi się tam idealnie. Nie wiem, jak to działa, ale ja ogólnie mam problem z zaśnięciem. Potrzebuję nawet godziny, żeby zasnąć, a tam zasypiałam od razu. Było mi tam idealnie, nie za ciepło, nie za zimno. Nie wiem, spało mi się naprawdę tam świetnie. Minusem na pewno była toaleta, ponieważ mieliśmy tylko wykopaną dziurę, obok było wiaderko i byliśmy zasłonięci jakąś słomą. Nie wiem, nie znam się na tym. Nawet nie było drzwi, więc jak ja szłam do tej łazienki, do tej toalety, to ja mówiłam wszystkim, że ja idę teraz do toalety, żeby czasem nikt nie przyszedł tam.
Najlepsze jest to, że ja tak bardzo nie chciałam tam chodzić. Mi się chciało płakać, jak miałam tam iść i naprawdę przez pierwsze trzy dni ograniczałam się do korzystania z tej łazienki dwa razy dziennie, czyli szłam rano i wieczorem. Ale później stwierdziłam, że co ja się będę męczyć. I najlepsze jest to, że się przyzwyczaiłam i później już nie miałam z tym problemu. Ale bardzo nie lubię siebie za to, że jestem taka ciekawska. W sensie, bo zobaczyłam, co jest w środku, a nie chciałam tego widzieć. Nie no, popatrzyłam, bo tak stwierdziłam, że a co jeżeli tam jest jakiś wąż? No, na szczęście nie było węża, było coś innego. Ale nie będę wam o tym opowiadać. Plusem oczywiście była kąpiel na świeżym powietrzu. To było magiczne, to ja uwielbiałam. Ja tylko czekałam, kiedy będzie wieczór i pójdę się wykąpać. Najlepsze jest to, że oni się kąpali chwilę przed tym, jak robiło się ciemno, a tylko ja się kąpałam, jak było naprawdę już ciemno. I chyba dlatego, że po prostu pierwszej nocy, jak przyjechaliśmy, to jak się wykąpałam, to im zaczęłam opowiadać, jak było świetnie i tak dalej, więc oni w sumie przygotowywali mi kąpiel zawsze, jak już było ciemno, wiecie, dwie latarki, woda była zagrzana, naprawdę woda zawsze była ciepła do kąpieli, więc nie, to było fajne, no.
Kamba. Twende tukaoge sote. Mama. Happy birthday to you. Twende tukaoge. Twende tukaoge. Sharade. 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 Banjo. Ndio. Njoo. Njoo. Hey. Toka. Tuweke hivi.
Minusem była na pewno woda, bo tą wodę, czy to właśnie do kąpieli, do prania, czy do picia, trzeba było przynieść. Oni szli kilometr po tą wodę. E, Rama miał rower, więc e, jeździł na rowerze i na bagażnik brał właśnie wiadra z wodą, a dziewczyny, ta dwanaście lat, Chiku czternaście lat, brały na głowę i tak szły kilometr.
Hamna, wewe hujui bwana. Haujui.
Nie dość, że ta woda była kilometr od domu, to jeszcze była taka brudna. Ona wygląda jak mleko.
Eh? Bana, mimi chiku sina sina mtu kwenye godoro langu. Nala sebuleni.
Najgorsze jest to, że oni piją normalnie tą wodę, rozumiecie to?
Na nyingine.
Ngoja upigwe na mwenye na wenye madumu.
Na tena.
Eh. Umemaliza kisima mkono.
Pamiętam, że e, jak już mi się kończyła moja woda z butelki i ogólnie poszłam zobaczyć, gdzie, skąd biorą tą wodę, to pomyślałam sobie, że o nie, zaraz mnie to czeka, bo przecież kończy mi się już woda w butelce. Na szczęście mi kupowali cały czas wodę w butelce, chociaż piłam e, herbatę, a wiem, że herbata była robiona właśnie z tej wody. Ale też najlepsze jest to, że jak na przykład myłam zęby, to też płukałam buzię tą wodą i myłam twarz. I ona w ogóle ani nie śmierdziała, ja nie wiem jaki... Ciężko mi powiedzieć, e, co to był za smak, ale jakby nie odpychał mnie. Ale też nie chciałam spróbować tej wody, w sensie miałam w buzi, ale wiecie, wypluwałam. Bo też, no wiecie, nie, nie chciałam się zatruć, a zatruć się w takim buszu, no ciężko, zwłaszcza, że na przykład w nocy nie mogłam sobie iść do toalety, bo przecież nastraszyli mnie, że tam są hieny i faktycznie em, na przykład chowają kury do kurnika, bo boją się, że im właśnie hieny zjedzą, bo nieraz się tak zdarzyło, więc no, nie chciałam się niczym zatruć, zwłaszcza taką wodą. Plusem na pewno było jedzenie, zdrowa żywność. Chociaż w sumie jadłam to samo co na Zanzibarze, więc jakoś nie byłam zszokowana, ale pyszne było, pyszne jedzonko. Nzuri.
Nzuri.
Nzuri sana, ndio.
Nzuri sana.
Napala nzuri.
Nzuri sana.
Mm, nzuri chakula.
Nzuri?
Ndio.
Asante. Mama kunapita huko? Eh.
Na pewno minusem było to, że nie mieliśmy prądu. Mieliśmy jeden solar i dzięki temu mieliśmy światełko w jednym domku, więc i tak wow. Ale ogólnie telefon nie mogłam sobie tak naładować. Na szczęście dostałam od znajomego powerbanka, więc e, w sumie codziennie Rama jeździł kilometr na tym rowerze, żeby naładować mi tego powerbanka. Bo nie dość, że mój telefon już jest taki stary, bo już w marcu będzie, będę mieć trzy lata, więc ta bateria już jest do wymiany. Myślałam o tym, żeby wymienić przed Zanzibarem, ale potem stwierdziłam, że nie, jak wymienię, to może już nie będzie taki wodoodporny, a przecież ja cały czas chodzę do oceanu z tym telefonem, więc nie chciałam ryzykować, a nie pomyślałam, że przecież pojadę do buszu i że nie będzie tam prądu. Ale na szczęście wyglądało to tak, że pierwszego dnia wszystko nagrywałam, co się dało. Oczywiście to było wcześniej już ustalone, że ja tam będę nagrywać, więc nawet babcia mnie wołała, chodź nagrasz to, nagrasz to. Oni się bardzo cieszyli, że wiecie, że ja sobie mogę to nagrywać, że oni mogą siebie zobaczyć potem w telefonie, więc, e, więc bardzo się cieszyłam, że po prostu nie miałam e, z tym problemu. I też planowałam, że wiecie, ponagrywam, a potem będę mogła już odłożyć ten telefon.
Kadunda. Iya.
Najlepsze jest to, że po chyba trzech albo pięciu dniach, teraz już nie pamiętam, przyszedł pierwszy kryzys i płakałam, naprawdę. A wiecie dlaczego? Pokonała mnie nuda. Nie miałam co tam robić. Wiadomo, okej, pierwszy dzień fajnie, wszystko nowe, nagrywałam i tak dalej. Drugiego dnia jeszcze też było spoko. Gdzieś tam poszliśmy do sąsiadów, no bo chcieli się też pochwalić, że biała jest tutaj, tak? Bo w sumie w tej wiosce byliśmy dwadzieścia pięć kilometrów od miasta Tabora w Majomo, czekajcie, bo nie pamiętam nazwy, a mam tu ściągę. Majo, Majombo, Majombo. Więc e, tam nieraz przychodziły po prostu dzieciaki, żeby mnie zobaczyć, nie? Jedno dziecko nawet się wystraszyło mnie, pamiętam. Takie małe. No wiecie, ja taka biała. Dobra, teraz jestem opalona już. Ale wtedy taka biała mzungu, mzungu. Więc em, no, nieraz słyszałam, jak przez telefon mówili, że chodźcie, bo biała tu jest. No bo tak naprawdę ja byłam tylko w tym buszu i mój tata. I nikt więcej. Więc no, byłam atrakcją.
Problem na masimu. Brian.
Wystraszyła się. Wystraszyła się. O, mzuri. No i też chodziliśmy po sąsiadach, ale wiecie, przychodziliśmy do jakiegoś sąsiada. Siadaliśmy przed domkiem na tych ich matach. No ale ja przecież nic nie rozumiałam, bo najlepsze jest to, że okazało się, że oni tam mówią oprócz Suahili jeszcze w innym języku. I ja tylko tak słucham tak, no kurde, nic, nic nie wyłapię. I tylko mówiłam, o, nie mówicie po Suahili. No to zmieniali język na Suahili, to coś tam wyłapałam i wiedziałam, o czym oni coś tam mówią, ale... I tak siedzieliśmy na przykład godzinkę. No i ja tak siedziałam, wiecie, ani nie mam internetu, ani sobie z nikim nie porozmawiam, więc no... No ciężko było, ciężko było. Chyba trzeciego dnia pojechaliśmy do miasta, więc fajnie, coś się działo. Mm, pamiętam, że wsiadłam do autobusu i wszyscy się na mnie patrzyli, nie? A ja tylko tak szłam, uśmiechałam się, nie? Pojechaliśmy do tego miasta dwadzieścia pięć kilometrów. I najlepsze jest to, że byłam właśnie z mamą Briana i z jej kuzynką. I <laughs> wszyscy się na mnie tam patrzyli. Jak na Zanzibarze, no okej, turystyka, są przyzwyczajeni. Tam nie byli przygotowani na to, że zobaczą białą, naprawdę. Oni się wszyscy tak na mnie patrzyli, ja się czułam jak jakaś małpka w zoo. A ta kuzynka e, mamy Briana to w ogóle poczuła się taka, nie wiem, dumna, że mnie nie zna, nie wiem, schwyciła mnie za rękę i tak szła po prostu. No trochę mnie to bawiło, ale fajnie, fajnie. E, czuła się bardzo odpowiedzialna też za mnie, więc e, wiecie, broniła mnie, czy broniła. Po prostu jak było bardzo dużo ludzi, to wiecie, odpychała też trochę ich, że po prostu, żebym przeszła. Więc miło, miło. E, no i w sumie, no co ja zobaczyłam? Pojechaliśmy na targ kupić e, po prostu jedzenie i potrzebne rzeczy, więc fajnie, bo sobie zobaczyłam chociaż troszeczkę tam tabor, to, to miasto Tabora.
Wewe unashangaa, wewe unamfahamu, hujui alipokuwa maisha.
Ale nawet nie umiem zliczyć, ile razy słyszałam mzungu. A mzungu to znaczy biały człowiek, więc tam... No jak mówię, czułam się jak małpka w zoo. A wiecie, ja miałam telefon, więc ja się bałam bardzo o ten telefon, bo nie chciałam stracić tych wszystkich plików, więc ja, kurczę, bałam się w ogóle nagrywać. A potem mi mówi Briana mama, że nie no, nagrywaj sobie. A ja, naprawdę? No więc e, nie bałam się o swoje, wiecie, e, swoje życie, tylko o telefon, nie? Są rzeczy ważne i ważniejsze, jak widać. Okazało się, że filmik jest taki długi, więc muszę to podzielić na dwie części, także czekajcie na kolejną część i żegnam się z wami. Pa!